Dzień dobry, jesteśmy w Bambi, to nasz piękny apartamencik, choć pogoda nam nie dopisuje, ale humory dopisują.
Kuli.
Moje piękne kochanie robi śniadanko oczywiście z rana. Jemy, wyruszamy, nawet w pogodę taką, która jest, nam to nie przeszkodzi. Tutaj mamy łazieneczkę. Bardzo ładnie, sympatycznie. O! Wózek mokry, bo zmógł. Wczoraj była lekka nawałnica. I taki mamy piękny apartamencik. Tutaj są te skroby, które są niegrzeczne. Idę wam pokazać dalej. O!
Patrz tu.
Gdzie mam pokazać?
Tutaj, pa.
Tutaj jest jeden taki mała sypialnia.
To jest.
I tu jest taka druga sypialnia z telewizorkiem.
Ola.
No otóż tak.
To jest.
To się włącza, ale Marcel nie trzeba tego włączyć.
To.
Otóż to. Schodzimy z krętymi schodami.
Sypy.
Jest pięknie i wspaniale, prawda kochanie?
Tak, oczywiście.
To jest moja żona. Jestem z nią już sześćdziesiąt dziewięć lat.
Zero.
I planuję być jeszcze kolejne sześćdziesiąt dziewięć lat. Bardzo ją kocham nad życie, moją Ninkę. Tu kawunia czeka na nas oczywiście. No pogoda nie dopisuje. Ej, oni... A tutaj mamy...
Chodźcie! Śniadanie!